Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. Dzisiaj po raz kolejny zapraszam Was na częstotliwość występowania stawek w teleturnieju Milionerzy. I dzisiaj druga część kwoty 500. Kolejne 20 wersji, w których ta kwota występowała. I dzisiejszą część listy, drugą część, otwiera Honduras, gdzie kwota 500 była przy pytaniu numer 1. W Irlandii i w Izraelu była przy pytaniach numer 4, we Włoszech najpierw przy pytaniu numer 1, potem przy pytaniu numer 5. W Kazachstanie przy pytaniu numer 2. W Kirgistanie najpierw przy pytaniu numer 1, potem przy pytaniu numer 4. Na Łotwie najpierw przy pytaniu numer 9, potem przy pytaniu numer 10. Na Litwie i w Malezji przy pytaniu numer 4, w Meksyku przy pytaniu numer 1, w Holandii w różnych drabinkach na pozycji czwartej, piątej oraz pierwszej. W Nowej Zelandii na pozycji czwartej, w Macedonii na pozycji pierwszej, w Peru na pozycji czwartej, u nas w Polsce w latach 99-2003 na pozycji czwartej, od roku 2008 do dzisiaj na pozycji pierwszej. W Portugalii przy pytaniu numer 5, w Rumunii przy pytaniu numer 4, w Rosji w zależności od drabinki przy pytaniu numer 1 i przy pytaniu numer 4. W Serbii przy pytaniu numer 1 i w Singapurze przy pytaniu numer 4. Kolejne pytania zdobyły kolejne punkty. To się sumuje z wynikami poprzedniego odcinka. No i po dwóch częściach mamy następującą sytuację w tabeli. Na prowadzeniu pytanie numer 4, 22 punkty. Drugie miejsce obecnie zajmuje pytanie numer 1 z 13 punktami, ale tylko 3 punkty gorsze jest pytanie numer 5, 10 punktów. Tuż za podium pytanie numer 3 z 4 punktami, potem pytanie numer 2 z 3 punktami, potem ex aequo pytania numer 6, 7, 9, 10 po jednym punkcie, pytanie numer 8 i pytania od 11 w górę bez punktów jak do tej pory. Czy zdobędą jakieś punkty? O tym się przekonacie w kolejnej części, w kolejnym odcinku na ten temat. Za dzisiaj już Wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. Cześć!